Czy można bezkarnie zabić superbohatera? No to zależy, którego i kogo spytacie. Skoro karzemy generalnie za zabicie człowieka, no to pytanie sprowadza się do tego, czy możemy ich traktować jak ludzi. No i tak, generalnie niektórzy z nich to są ludźmi, w sensie jak Batman, inni z kolei niewątpliwie są kosmitami, jak Superman, i tu temat jest otwarty, ale mam przede wszystkim na myśli tych wszystkich metaludzi, którzy na którymś wcześniejszym etapie swojej egzystencji byli ludźmi, ale coś się z nimi stało, w sensie genetycznym. I w większości główne uniwersa, czy Marvela, czy DC, jakoś tak trochę pomijają ten temat, ale jest jedno uniwersum, mianowicie uniwersum Ultimate, które ma na ten temat coś ciekawego do powiedzenia. Otóż według wersji rzeczywistości tego uniwersum generalnie za człowieka i podmiot praw obywatelskich chociażby traktujemy tylko człowieka w sensie genetycznym czystego. Czyli jeżeli w wyniku jakiegoś eksperymentu czy wypadku nastąpiła jakaś mutacja waszego DNA, w wyniku czego nie jest ono już czyste, to technicznie rzecz biorąc nie jesteście ludźmi i nie macie żadnych kompletnie praw, co znaczy, że też nie karamy za wasze zabicie. A już poza samym zabiciem to jest taki wątek Normana Osborna, który w tym uniwersum zamienia się w wielkiego zielonego goblina plującego ogniem i generalnie jak S.H.I.E.L.D. go łapie, no to trzyma go po prostu w piwnicy, bez żadnego sądu, nawet nie daje mu telefonu do adwokata ani nic, no bo przecież technicznie rzecz biorąc nie jest człowiekiem, więc też nie ma kompletnie żadnych praw. I to jest bardzo ciekawe podejście, spodziewałbym się czegoś podobnego w świecie rzeczywistym, gdybyśmy doświadczyli istnienia tu metaludzi. Czyli reasumując, chyba można, o ile nie klasyfikujemy ich już genetycznie jako ludzi.